Oto film o tym, jak realizowaliśmy projekt Sztuka w Lubomi i Lubomia w sztuce. Autorami projektu są Barbara Pytlik i Jadwiga Michulec, nauczycielki z przedszkola imienia Elżbiety Sojki w Lubomi. Na pierwszym spotkaniu pani Basia zapoznała sześcioosobowy zespół starszaków z tematem projektu, wyjaśniła dzieciom, jakie są dziedziny sztuki i zadała pytania, czy któraś z tych dziedzin istnieje w naszej miejscowości? Najpierw pani Basia udała się do Gminnego Ośrodka Kultury w Lubomi i tam pan dyrektor Marek Jakubiak powiedział jej, że przy GOK działa pracownia plastyczna, chór lutnia, koła gospodyń wiejskich, orkiestra dęta gminy Lubomia oraz zespół taneczny Flash. Z internetu dowiedzieliśmy się, że przy kole gospodyń wiejskich działa zespół śpiewaczy Gołężanki i że w Lubomi mieszka pan Janusz Palik, który maluje obrazy. Spotkaliśmy się z paniami z koła gospodyń wiejskich i zaprosiliśmy zespół śpiewaczy Gołężanki do naszego przedszkola. Poszliśmy do szkolnej biblioteki szukać Lubomi na kartkach książek. Dowiedzieliśmy się, że są przewodniki mówiące o Lubomi, a także książka autorstwa Brunona Strzałki, Godki i Bojki Śląskie. Książka ta jest zbiorem legend i podań ludowych z Lubomi i okolic. Byliśmy na próbie najmłodszej grupy tanecznej zespołu Flash. Od instruktorki pani Anny Pilipiszyn dowiedzieliśmy się, że istnieje 5 grup tanecznych, według kategorii wiekowej. Uczestniczyliśmy w cotygodniowym spotkaniu muzyków z orkiestry dętej. Kierownik orkiestry pan Adam Bober powiedział nam, że mają w swoim repertuarze około 90 utworów, od muzyki kościelnej, przez muzykę klasyczną, po covery współczesnych hitów. Byliśmy w pracowni plastycznej, działającej przy GOK. Zajęcia prowadzi pan Kamil Materzok, artysta, plastyk, który zapoznaje uczestników z różnymi technikami plastycznymi. Podczas naszych odwiedzin tworzono pisanki za pomocą techniki decoupage. Ogłosiliśmy w przedszkolu konkurs plastyczny na temat Moja wieś Lubomia. Prace mogły być wykonane dowolną techniką plastyczną. Dowiedzieliśmy się, że babcia Mateusza wykonuje piękne prace koronkarskie. Dzieci próbowały posługiwać się szydełkiem, ale było to bardzo trudne. Po rozmowie z panią Bernatką, okazało się, że w Lubomi wiele pań zajmuje się robieniem koronek. Pod koniec tygodnia zespół spotkał się ponownie. Okazało się, że Oliwia przyniosła piękne fotografie przedstawiające Lubomię, Mateusz wyroby koronkarskie wykonane przez jego babcię, a pani Wisia pracę dzieci na konkurs plastyczny, Moja wieś Lubomia. Postanowiono, że powstanie wystawa fotograficzna, plastyczna i rękodzieła. Wystawy przygotują pani Basia i Wisia. Nastąpił dzień, kiedy wyniki naszych poszukiwań przedstawiliśmy wszystkim przedszkolakom. Oto one.
Dokłoni się Fest podobała. Jest to bojka o utopcu. Chcecie słyszeć?
Pani Adela zapoznała dzieci z bojką o utopcu i Hanesie Bruncliku, którą opowiedziała w Gwarze Śląskiej. Rozstrzygnięty został konkurs plastyczny na temat Moja wieś Lubomia. Wygrała praca przedstawiająca lubomskie grodzisko. Zespół śpiewaczy Gołężanki zaprezentował przyśpiewki ludowe.
Karliku, Karliku, co w koszyku masz?
Wystąpiły dziewczynki z zespołu tanecznego Flash.
Krasnoludki, małe wędrowne, leśne ludki, mamy czapeczki kolorowe.
Zagrała nam orkiestra dęta gminy Lubomia. Dzieci mogły zobaczyć wystawę fotograficzną, przedstawiającą Lubomię w obiektywie. Rękodzieła, prace koronkarskie. Wystawę obrazów autorstwa pana Janusza Palika, który nie mógł być obecny na spotkaniu, ale w najbliższym czasie spotka się z nami na warsztatach plastycznych. Przedszkolaki były zachwycone tym, że sztuka przyszła do nich, a cały nasz zespół był dumny, że tyle sztuki udało nam się zgromadzić w tym dniu, w przedszkolu.